Witamy w Cardiff. Jesteśmy po bardzo ważnej części naszej podróży, czyli po Doctor Who Experience i po wycieczce po lokalizacjach, w których był kręcony serial Doctor Who. Jeżeli nie wiecie, co to jest Doctor Who, to później po tym krótkim wstępie na pewno powiem dwa słowa o tym serialu. Jesteśmy właśnie bardzo blisko zatoki przy Millennium Center. Właśnie to jest ten okrągły budynek tutaj z tyłu. Nic bardziej nie mówi, że jesteśmy w Cardiff niż Millennium Center. A z tej strony jest tutaj jest wieża Torchwood. Nikt nie wie, jak ona się inaczej nazywa. Po prostu wieża Torchwood. Teraz dwa słowa o Doctor Who Experience. Czy nam się podobało? Jak najbardziej. Warto, warto pojechać, jak najbardziej spieszcie się, bo tylko do września jest otwarte. Jest to podzielone na dwie części. Pierwsza to jest taka inscenizacja, jakby zabawa, taka lekko aktorska. Facet w stroju dawnych władców czasu, bardzo wczuwa się w rolę, opowiada bardzo fajnie o tym, co idziemy zrobić, co się dzieje. Przeprowadza nas przez pokoje pełne daleków, płaczących aniołów, szukamy jakichś kryształów. W międzyczasie rozmawia z doktorem, bo jest to wcześniej nagrana inscenizacja właśnie, jak oni między sobą rozmawiają. Ogólnie naprawdę bardzo, bardzo fajnie jest to zrobione, bardzo dużą robotę robi ten facet. Chłopak był fantastyczny, bardzo emocjonalnie grał, jak doktor, tak tutaj, tam, tutaj, szukać szybko, naprawdę fenomenalnie to było zrobione. A następną częścią było po prostu część muzealna, czyli fantastyczna konsola tardis. Jak się dowiedzieliśmy, w tej konsoli było kręcone wszystko po zniszczeniu pierwotnej konsoli po regeneracji 10. Doktora, czyli 50. rocznica, wszystkie jakieś możliwe spotkania starych doktorów z nowymi były kręcone właśnie w tym Doctor Who Experience w tej konsoli, a ja tam byłam. Polecam. Macie kilka różnych tardis do robienia zdjęć, jest K9. Są wszystkie, no nie wszystkie, ale zdecydowana większość potworów, można sobie z nimi zrobić zdjęcia, jest multum daleków i są wszystkie stroje wszystkich doktorów pokazane. Jest naprawdę fajne przeżycie dla fana i jak najbardziej polecam. Kolejną częścią naszą było właśnie spacer po lokalizacjach. Sama z siebie wycieczka nie jest jakoś najbardziej ciekawa, ponieważ większość lokalizacji mieści się w środku, gdzie nie wejdziecie, albo nie jest rozpoznawalna z tego względu, że było bardzo dużo używanego blue screena, albo to było zupełnie dostosowane pod daną scenę, pod dany shot. Aczkolwiek no, postaramy się Wam pokazać, jak uda nam się dopasować, jak to wygląda teraz, a jak wyglądało po przygotowaniu.
Sama siebie właśnie wycieczka nie jest najbardziej ciekawa, jednakże dla fanów polecam. Trochę ponad godzinka chodzenia po Cardiff, można zobaczyć ciekawe miejsca i no, parę jest tak mrugnięć oka również do fanów Sherlocka. A tobie, Rafał, jak się podobało? Jako nie fana pierwszej kategorii. <laughs>
A co ja mogę powiedzieć? Ja na pewno mogę powiedzieć, że sama inscenizacja była fajna. Ja tak w sumie nie jestem fanem, jak to dobrze Anita powiedziała, pierwszej kategorii. Samego Doktora zacząłem oglądać od 11, od Mata. I jakieś tam parę odcinków wcześniej z 10 Doktorem. No ta inscenizacja na pewno zrobiła dużo, dużo na mnie wrażenie. Fajnie to wyglądało, po prostu cała taka akcja, no i coś się działo i to było fajne. No oczywiście nie można było nagrywać niestety, tak więc nic nie zobaczycie z tego, nawet żadnych przebitek. Samo muzeum było bardzo fajne, było dużo fajnych rzeczy, były kostiumy oryginalne, były potwory, no i po prostu fajnie, fajnie to wyglądało, jak najbardziej. Ja jako fan drugiej kategorii, albo trzeciej czy czwartej, mogę powiedzieć, że jak najbardziej mi się podobało. Gorzej, mniej mi się podobała sama wycieczka po mieście, ponieważ to było dużo nawiązań do poprzednich wersji Doktorów, chyba głównie do 10, do 9, parę było z Doktorem 12. To mniej więcej rozpoznałem, resztę to nie rozpoznałem, bo po prostu tego nie oglądałem. A o co chodzi w tym serialu, to chyba najlepiej się dowiecie od Anity. Anita ogląda wszystkie odcinki, tak więc niech ona teraz zajmie głos.
No tak, więc na pewno nie oglądałam wszystkich odcinków, oglądałam tylko odcinki od wznowienia, pojedyncze oglądałam ze starych serii. I właśnie o co chodzi stara seria. Doctor Who jest to serial, który wszedł na antenę BBC w roku 1963 w listopadzie. Od tamtego czasu z drobną przerwą pomiędzy 89 a 2005 leci nieprzerwanie 50 paru lat. Jest to opowieść o władcy czasu, który podróżuje w niebieskiej budce telefonicznej przez czas i przestrzeń, mając przygody, posiadając towarzyszy, oglądając fenomenalne rzeczy i ratując świat. Jest wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa jako najdłużej będący na antenie serial sci-fi na świecie. Tak więc warto się dowiedzieć, czym on jest. Nie wszystkim może się ten format spodobać, jednakże jest to fajne, fajne show do oglądania z całą rodziną, nie tylko dla młodych, również dla starszych. Ja jestem tego najlepszym przykładem, bo sama jestem olbrzymią fanką i dzisiejszy pobyt w Doctor Who Experience był uhonorowaniem mojego geekowskiego skrzywienia.
No, a to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Tam za nami właśnie z tej strony, o, znajduje się Doctor Who Experience, gdzie byliśmy.
Przygotujcie się na prawdziwie walijską pogodę. Cały czas wieje i pada, ale jest bardzo przyjemnie mimo wszystko.
Tak, jak widać. Właśnie obiektyw mi teraz trochę zamógł, tak więc będziecie widzieli kropki, ale to nie szkodzi.
Przyjeżdżajcie, bo warto. Jeżeli jesteście fanami, jak najbardziej warto. Może nie wycieczka po lokalizacjach, ale samo odwiedzenie tego przybytku jest jak najbardziej warte. Jak się tu dostać? No najłatwiej przylecieć do Londynu albo do Bristolu. Z tego co wiem, są bardzo tanie loty z Polski, z większości wielkich miast. Potem złapcie busa i voilà, jesteście po paru godzinach.
A w następnym odcinku pokażemy wam trochę Cardiff. Na razie, trzymajcie się. Do następnego tygodnia.
Cześć!
Cześć!
Czekajcie, czekajcie, to jeszcze nie koniec. Mamy dla Was mały konkurs, małe losowanie. Do wygrania jest ta karteczka. Nic specjalnego, ale bardzo fajna pamiątka właśnie z Doctor Who Experience. Tutaj jest napisane Doctor Who Experience. Rozlosujemy ją wśród osób, które polubią na naszym fanpage'u ten post z tym filmikiem. Ewentualnie, jeżeli nie macie Facebooka, możecie skomentować na YouTubie i zrobimy losowanie dzień po emisji tego odcinka. Ta karteczka właśnie wyląduje drogą pocztową do osoby, która będzie szczęściarzem. Powodzenia i na razie!
Trzymajcie się.